Krzysztof Czaban, witajcie w czternastym odcinku magazynu Abonenta. Wieści z Vectry zaczynamy tym razem od oferty programowej. Miłośnicy takich kanałów jak Zone Reality czy Club T V powinni być jeszcze bardziej usatysfakcjonowani. Dlaczego? O tym już teraz Przemek.
trzeciego grudnia Vectra rozpoczyna nadawanie kanałów pod marką C B S. To oznacza zmiany nie tylko w nazwach kanałów, ale przede wszystkim w ich zawartości. Zawartość będzie jeszcze bogatsza. Dotychczas Zone Reality teraz będzie nosić nazwę C B S Reality. Club T V zmieni się na C B S Drama. W miejsce Zone Romantica będzie C B S Action, a zamiast Zone Europa powstanie C B S Europa. Kanały te staną się jeszcze bardziej atrakcyjne.
Zawartość tych kanałów będzie znacznie lepsza. Wprowadzenie tych zmian zostało poprzedzone szerokimi badaniami przeprowadzonymi przez nadawcę.
Zmiana to odpowiedź na oczekiwania widzów. Dzięki niej dostępne będą nie tylko nowe produkcje, ale także programy dostępne w ofercie C B S, seriale, programy dokumentalne czy filmy pełne niespodziewanych zwrotów akcji. To wszystko zobaczycie dzięki nowej ofercie kanałów z grupy C B S. To jednak nie jedyne zmiany w ofercie Vectry. Przypominamy, że miłośnicy sportów walki mają do dyspozycji jeszcze więcej wydarzeń sportowych. Od pierwszego października Sport Club Plus to Fight Club.
Zmiana nazwy to nie wszystko, zmieni się również charakter, a przede wszystkim zawartość kanału. Kanał jest całkowicie poświęcony sportom walki, szeroko bardzo rozumianym, z głównym naciskiem na boks oraz M M A.
To pierwszy w Polsce tego typu kanał skupiający się głównie na sportach walki. Mamy też coś dla fanów na przykład Bundesligi. Od pierwszego stycznia kanał Eurosport dwa dostępny będzie w jakości H D. Oczywiście w pakiecie Sport na ostro. Zapraszamy! A propos oferty kanałów dostępnych w Vectrze. Vectra nie zwalnia tempa. Cały czas jest liderem wśród największych operatorów kablowych. Jest numerem jeden, jeśli chodzi o liczbę kanałów sportowych, numerem jeden, jeśli chodzi o liczbę kanałów w jakości H D i numerem jeden, jeśli chodzi o liczbę kanałów dla dzieci. Vectra to już w sumie sto osiem kanałów, w tym czternaście w jakości H D w pakiecie złotym. Bogatsza oferta to pakiet platynowy, w którym dostępnych jest sto trzydzieści cztery kanały, w tym dwadzieścia trzy w jakości H D. Wszystkie trzydzieści sześć kanałów w jakości H D dostępne są w pakiecie V I P, który łącznie liczy aż sto siedemdziesiąt trzy kanały. I jeszcze jedna kwestia dotycząca oferty. Koniecznie przekażcie ją znajomym. Warto skorzystać ze świątecznej oferty w Vectrze. Do wybranych pakietów dołączone będą bowiem notebook, tablet lub konsola Xbox z czujnikiem ruchu. Więcej szczegółów na temat świątecznej oferty Vectry znajdziecie w lokalnych biurach obsługi klienta lub na stronie w w w kropka vectra kropka p l. A skoro mówimy już o stronie internetowej, to dobrze znany adres tym wszystkim, którzy biorą udział w konkursach związanych z mecenatem miesiąca. Znamy już wyniki październikowego konkursu współorganizowanego przez For Fun T V.
Nagrody trafiły do Józefa ze Świętochłowic, Dawida z Elbląga i do Katarzyny z Warszawy. Serdecznie gratulujemy i oczywiście zachęcamy do udziału w kolejnym konkursie. W grudniu mecenatem miesiąca jest Viasat History. Szczegóły konkursu, w którym jedną z nagród jest wycieczka, dostępne są oczywiście na stronie internetowej Vectry. Vectra cały czas dąży do poprawy jakości obsługi klientów. Konsultanci w Gdyni codziennie odbierają tysiące telefonów od abonentów. Aby ciągle udoskonalać dział pomocy technicznej, Vectra wprowadziła ankietę, którą możecie usłyszeć po każdym zgłoszeniu, na przykład po zgłoszeniu usterki. Wszyscy ci, którzy dodzwonią się do działu pomocy technicznej, mogą liczyć na najwyższą jakość obsługi, którą zapewniają konsultanci. Swoje zadowolenie z uzyskanej pomocy można wyrazić w specjalnej ankiecie, na którą natkniemy się tuż po rozmowie z konsultantem.
Nasz system oddzwania do abonenta. Dzięki temu abonent może wyrazić swoją opinię w bardzo prosty sposób, klikając tylko na klawisze na telefonie.
W ten sposób Vectra może cały czas udoskonalać jakość obsługi, którą zapewniają konsultanci. A to ważne chociażby dlatego, by w przyszłości ewentualne problemy występowały coraz rzadziej.
Trwa kampania Rzecznika Praw Dziecka pod hasłem Nie ma dzieci, są ludzie. Spot promujący tę akcję możecie oglądać na antenach telewizji w całej Polsce i w paśmie wspólnym telewizji zrzeszonych w Vectrze.
Kampania prowadzona przez Rzecznika Praw Dziecka podsumowuje działania podjęte dla uczczenia roku Janusza Korczaka, ale przede wszystkim przypomina o tym, że dzieci są pełnoprawnymi obywatelami i przysługują im prawa, które powinny być przestrzegane. Obecność kampanii w Vectrze to efekt porozumienia zawartego między Polską Izbą Komunikacji Elektronicznej i Biurem Rzecznika Praw Dziecka. Szczegóły prowadzonej kampanii dostępne są na stronie internetowej Rzecznika Praw Dziecka pod adresem w w w kropka b r p d kropka gov kropka p l.
Janusz Korczak miał rację. Nie ma dzieci, są ludzie.
Człowiek. Człowiek. Człowiek.
Cały czas przypominamy Wam także o tym, że do trzydziestego pierwszego lipca przyszłego roku będzie trwała cyfryzacja telewizji naziemnej. Nie zapominajcie jednak, że abonentów telewizji kablowych takich jak Vectra ta kwestia nie dotyczy. Cały czas przypominamy także, że na sieciach Vectry trwają prace modernizacyjne. Od razu jednak uspokajamy abonentów, że prace związane są z ulepszeniem jakości odbioru telewizji i nie powinny być uciążliwe. Przypominamy także, że trwa proces cyfryzacji telewizji naziemnej w Polsce. Od siódmego listopada mieszkańcy województwa lubuskiego, a od dwudziestego ósmego listopada mieszkańcy części Pomorza nie mogą drogą naziemną odbierać sygnału analogowego. Warto więc przy tej okazji zastanowić się, czy nie skorzystać z oferty Vectry. Wszelkie informacje na temat usług proponowanych przez Vectrę można znaleźć w lokalnych biurach obsługi klienta, na infolinii lub na stronie internetowej Vectry.
Na koniec tego odcinka zabieramy Was do Stargardu Szczecińskiego. Tam natknęliśmy się na kilka uwag i problemów z Waszej strony. Śpieszymy więc z pomocą, by je rozwiązać. Stargard Szczeciński, trzecie pod względem ludności miasto województwa zachodniopomorskiego. Wysiadając z pociągu, łatwo natknąć się na różnego rodzaju symbole. Jednym z nich jest na przykład katedra położona w sercu Starego Miasta. Tuż obok katedry natkniemy się na równie charakterystyczny ratusz, który przypomina mieszkańcom o niezwykłej historii grodu nad rzeką Iną. Ta historia to między innymi trwające od lat związki z Pomorzem. Trochę mniej czasu w Stargardzie obecna jest Vectra. O tym, jak ważna jest sieć dla mieszkańców miasta, mogliśmy przekonać się w biurze obsługi klienta, które położone jest na osiedlu Zachód pod numerem A siedem. Nasza wizyta zbiegła się w czasie ze zmianą częstotliwości kanałów nadawanych w Vectrze.
Problem dotyczy zmiany częstotliwości kanałów, z czego mogą wynikać pewne utrudnienia w ponownym przeszukaniu kanałów na dekoderach i na telewizorach naszych użytkowników.
Problem może pojawiać się także w innych miastach, a więc śpieszymy z pomocą. Chodzi głównie o takie dekodery S D. W razie zniknięcia kanałów ustawionych dotychczas wystarczy na pilocie wcisnąć przycisk menu i wybrać opcję ustawienia. Następnie należy przejść do opcji ustawienia fabryczne i naciskając na pilocie przycisk OK wybrać ją. Wówczas na ekranie pojawi się takie pytanie. Wybieramy opcję tak. Chwilę później należy wybrać jeszcze język oraz kraj. Ostatnim etapem jest zatwierdzenie opcji Wszystkie programy. Od tego momentu dekoder rozpoczyna automatyczne wyszukiwanie programów, a my mamy pewność, że po kilku minutach wszystko wróci do normy i znów będziemy mogli cieszyć się naszymi ulubionymi programami. W razie jakichkolwiek problemów warto zapytać konsultanta. Tu zawsze możemy liczyć na fachową poradę i pomoc.
Każde takie zgłoszenie się abonenta do biura obsługi klienta jest ewidencjonowane. W razie gdyby abonent nie poradził sobie z instrukcją otrzymaną właśnie w biurze obsługi klienta, my jako dział pomocy technicznej, widząc jego problem, możemy szybko zainterweniować.
Na przykład dzwoniąc do abonenta z dodatkową pomocą. Sieć rozwija się w błyskawicznym tempie i robi wszystko, by takich interwencji było coraz mniej. W stargardzkim biurze usługi Vectry cieszą się niesłabnącą popularnością. Klienci korzystają z internetu, telefonu i oczywiście także z telewizji. Niestety znaczna liczba abonentów w Stargardzie korzysta z kablówki w systemie analogowym i dlatego, jak mówią konsultanci, klienci tracą.
Przede wszystkim chodzi o liczbę kanałów. W analogu jest ich teraz trzydzieści trzy, a w najprostszym pakiecie cyfrowym ich jest sto osiem. No i też cena, bo są takie sytuacje, że abonenci płacą znacznie więcej za analog, a w, za sygnał cyfrowy zapłaciliby mniej, a mieliby więcej kanałów.
Warto więc od razu zastanowić się nad dekoderem P V R. Ten nie dość, że gwarantuje doskonałą jakość obrazu i dźwięku, to jeszcze swoje ulubione pozycje możemy zatrzymywać lub nagrywać, czy programować tak, by nie przegapić żadnego z programów. A to w okresie świątecznym, jak sami wiecie, jest naprawdę ważne.
I to wszystko w tym odcinku magazynu Abonenta Vectry. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia!